Oto jak możemy włączyć hotspot Wi-Fi w Motorola Signature. Aby to zrobić, najpierw wybieramy ustawienia naszego telefonu. Następnie przechodzimy do sieć i internet i następnie w tym miejscu znajdziemy hotspot i tethering. Tutaj mamy hotspot Wi-Fi, który możemy sobie z łatwością włączyć bądź wyłączyć, naciskając na ten włącznik. Możemy także nacisnąć na tę opcję hotspot Wi-Fi, aby przejść do konfiguracji. Znajdziemy tutaj możliwość zmiany nazwy. Mamy także hasło, możemy sobie je oczywiście dostosować. Mamy także kilka dodatkowych ustawień, jak chociażby szybkość i zgodność. I jeżeli aktywujemy nasz hotspot Wi-Fi, jeżeli będzie on włączony, to następnie, kiedy wejdziemy tutaj do konfiguracji, możemy także wygenerować kod Q R, który może być pomocny, jeżeli nasze inne urządzenie, na którym chcemy się połączyć z naszym hotspotem, potrafi skanować kody Q R do Wi-Fi. Co więcej, jeżeli wejdziemy w szybkie ustawienia bądź centrum kontroli, to tutaj również powinniśmy znaleźć możliwość włączenia oraz wyłączenia hotspotu, co sprawia, że nie musimy wchodzić specjalnie w ustawienia, aby szybko włączyć bądź wyłączyć hotspot. I to tyle. Zostaw łapkę oraz suba.